Wyobraź sobie taką sytuację. Masz swoją dzienną rutynę i cele, które chcesz zrealizować. Pracujesz niesamowicie ciężko nad nimi i poświęcasz się im w 100%. Tylko na palcach jednej ręki możesz policzyć, ile minut w ciągu dnia zmarnowałeś. Aż do momentu, kiedy przychodzi ten magiczny dzień, w którym cały dzień będziesz się obijać. Cały dzień będziesz oglądać głupoty w internecie i spędzisz go na natychmiastowej gratyfikacji. Ten odcinek zacznę od trudnych słów, ale każdego z nas w życiu prędzej czy później czeka jakieś mniej lub bardziej trudne wydarzenie. Myślę, że nie muszę tego mówić, ale nikomu oczywiście tego nie życzę, jednak o wiele łatwiej jest założyć, że kiedyś coś takiego się stanie. To może być cokolwiek, rozstaniesz się ze swoją drugą połówką, albo będzie jakaś ogromna kłótnia u ciebie w domu i któraś z tych rzeczy nie pozwoli ci na skupienie się na swoich celach. Po prostu myśli będą krążyć po twojej głowie i będą dosłownie na każdy temat, oprócz tego jednego, którym powinieneś się zająć. Zrobię coś, czego chyba jeszcze dotychczas nie robiłem na łamach tego podcastu, ale po prostu stanę najzwyczajniej na świecie po twojej stronie. Nie będę ci mówić, że jesteś leniwy czy niezdyscyplinowany, bo to nie o to w tym wypadku chodzi. Niezależnie jak bardzo będziesz się zapierać rękami i nogami, być może zdarzy się taki dzień, w którym nie będziesz mógł zrobić absolutnie nic, właśnie ze względu na jakieś wydarzenie, które nie pozwoli ci się skupić. Istnieje też bardzo duża szansa, że w takim wypadku uciekniesz w natychmiastową gratyfikację i nie będziesz się mógł od niej oderwać mimo wysokiego poziomu dyscypliny. Mam nadzieję, że eliminujesz jakiekolwiek rozproszenia, które mogą ci się przydarzyć w życiu. Mówię tutaj o tych, na które tylko i wyłącznie ty masz wpływ. Istnieje jednak druga grupa rozproszeń, czyli te, które pochodzą od naszych bliskich. Prawda jest taka, że jeśli za ścianą jest jakaś kłótnia czy krzyki, to o wiele łatwiej jest uciec do internetu i marnować czas, niż skupić się na tym, co aktualnie teraz konkretnie powinniśmy robić. Spójrzmy prawdzie w oczy. O wiele łatwiej jest scrollować Instagrama jak zombie przez długi czas, bo to nie wymaga naszego skupienia i można łatwo się w tej czynności zatracić. Niestety na coś takiego nie ma rady i tak jak wspomniałem wcześniej, niezależnie od tego, jak bardzo będziesz od tego uciekać, to prędzej czy później coś takiego wydarzy się w twoim życiu. Ja nie jestem wyjątkiem i mnie coś takiego też przytrafia się od czasu do czasu. Ktoś powie zaraz, że promuję detoks dopaminowy, a sam się chwalę tym, że zdarza mi się marnować czas na nierozwijające rozrywki. Prawdopodobnie z takimi ludźmi nawet bym nie rozmawiał, bo istnieje jakieś 99% szansy, że ci ludzie marnują o wiele, wiele więcej czasu niż ty czy ja, a nawet nie są tego świadomi i dlatego czepiają się nas o nasze małe potknięcia, które trudno jest wyeliminować i jednocześnie sami nie są świadomi, że ich działania to tak naprawdę jedno wielkie potknięcie w naszych oczach. Jest pewien milioner, który nazywa się Iman Gadzhi. Polecam zapoznać się z jego osobą. I nawet on, człowiek, który przez 6 miesięcy w roku pracuje od rana do nocy, czasami łapie rozproszenia od swojej pracy. Chyba tym argumentem kończę dowód, że zdarza się to każdemu, nawet tym największym w swojej dziedzinie. Jedyne, co możesz z tym zrobić, to spróbować ustawić całe swoje środowisko w ten sposób, żeby jak najbardziej się tylko da zminimalizować wpływ tych rozproszeń. Na przykład jeśli mieszkasz dalej z rodzicami, którzy często się kłócą, może warto by było rozważyć przeprowadzkę albo znaleźć sposób na to, żeby odgłosy kłótni nie docierały do ciebie tak często.
Bardzo często takie kłótnie mogą powodować nadmierne używanie internetu, ale obawiam się, że problem leży trochę głębiej. Jak zastanowisz się nad tym, co aktualnie jest Twoim największym problemem, to być może powiesz, że za dużo czasu spędzasz na YouTubie albo za często sprawdzasz Instagrama, ale są to tylko objawy, a problem jest zupełnie inny. Ja osobiście przyznam czas, że marnowałem bardzo dużo czasu z nudów. Nie miałem co robić, więc zabijałem czas grami komputerowymi czy social mediami. Mój przypadek jest, nazwijmy to, dosyć lekki, ale niektórzy w ten sam sposób mogą uciekać od przykrych wspomnień w dzieciństwie czy we wczesnym dorosłym życiu. To jest po prostu forma ucieczki od rzeczywistości i trzeba sobie to przyznać wprost. Istnieje jednak druga strona tego medalu. Te wszystkie rzeczy można wykorzystać jako motor napędowy do dalszych działań. Wejście na TikToka czy Instagrama będzie ucieczką z rzeczywistości, ale być może właśnie zostanie w tej rzeczywistości jest tym, co powinieneś zrobić. Najwięksi w swojej dziedzinie. Michael Jordan, Cristiano Ronaldo, Bill Gates. Ich życia też na pewno nie są idealnie ułożone, mimo że mają ogrom sukcesów na koncie i na pewno nie musiałeś googlować ich nazwisk, jak o nich przed chwilą usłyszałeś. Jednak oni są właśnie w stanie działać, mimo tych wszystkich rozpraszaczy, które są dostępne dookoła nich. Mam swoją teorię, że ci ludzie właśnie uciekają od swoich problemów w to, czym są tacy dobrzy. Chodzi mi tutaj o to, że w momencie, w którym coś złego dzieje się w życiu Michaela Jordana, to on po prostu idzie na trening i szlifuje swoje umiejętności, jednocześnie przekształca negatywne emocje w dalszy rozwój swoich skilli, zamieniając te momenty cierpienia na momenty chwały na boisku. Jedyną radą, jaką mogę dać Ci na dzisiaj, jest ustawienie sobie widgetu gdzieś na głównym ekranie Twojego telefonu, który będzie pokazywać Ci, ile czasu miałeś danego dnia aktywny ekran. Moje użycie telefonu bardzo się zmniejszyło od momentu, kiedy to wprowadziłem i chciałbym zachęcić i Ciebie do używania tego narzędzia. Twoje życie prawdopodobnie nigdy nie będzie idealne i zawsze jakieś rozpraszacze się w nim pojawią. Najważniejsze pytanie jest takie, co zrobić, żeby od nich uciec? Większość ludzi ucieknie w social media, gry komputerowe czy pornografię, czyli rzeczy natychmiastowej gratyfikacji. Masz bardzo ważne rzeczy do roboty, więc siadaj i rób. Samo nic nie przyjdzie. Takim motywacyjnym akcentem kończę dzisiejszy odcinek. Dzięki za spotkanie.